Zakończono remont kolejnej części ulicy Strzeleckiej prowadzącej z miasta w kierunku Gowina. Od 2002 roku rozpoczęto pracę nad przygotowaniem ulicy do reparacji. Wówczas zadbano o skompletowanie całej dokumentacji.
Inwestycja ze względu na też i szczupłość środków i no nie mogła być od razu zrealizowana i jakby duży zakres. Jest to wprawdzie, można powiedzieć, tylko 750 metrów, ale jak widzimy tutaj dokonano całej, przede wszystkim najważniejsze było dokonanie odwodnienia tego terenu. Są wykonane nowe pobocza, nowe rynny ściekowe i tutaj największym zagrożeniem dla tego odcinka drogi były wody opadowe. Dlatego to może i tak długo trwało, bo też to wykonaliśmy tylko z własnych środków finansowych.
Koszt modernizacji wyniósł 750 tysięcy złotych. Kompleksowy remont podzielony został na trzy etapy.
Podzieliliśmy to, co mówiłem, ze względu na tą szczupłość środków finansowych i jak również na konieczność sporządzenia dokumentacji, więc to tak etapami spływało. Gdyby były środki finansowe od razu, później zima przeszkodziła, no różne były również takie przeszkody od nas niezależne i dlatego to może trochę długo trwało, ale myślę, że efekt końcowy jest dobry i miły dla oka i przede wszystkim bezpieczny dla kierowców.
Teraz użytkownicy mogą korzystać ze zmodernizowanej, a przede wszystkim bezpiecznej drogi wjazdowej do miasta. Jej remont był szczególnie trudny ze względu na położenie. Jest to droga kręta usytuowana na wzniesieniach i niezbędne było też uporządkowanie infrastruktury przydrożnej. Oprócz nowej nawierzchni barier ochronnych wymieniono przepust znajdujący się pod ulicą.